Jeśli chodzi o to, czy ktoś nam psuje reputację. Ja przyjechałam do Ameryki w 1981 roku. Był to czas, kiedy był papież, była Solidarność i popularność Polski na świecie była największa chyba historycznie. Więc było zaszczytem wtedy być Polakiem i właściwie do tej pory nigdy, naprawdę przez 28 lat mojej imigracji tutejszej w Chicago, nigdy, nigdy ani razu nie odczułam osobiście, że ktoś mnie na zewnątrz wśród Amerykanów źle traktował. Więc chyba ta reputacja, kogokolwiek kto ją psuje, jest nie tak skuteczna po pierwsze, a po drugie, myślę, że tutaj również komplement dla Amerykanów, którzy naprawdę są dużo mniej rasistowscy niż sobie umiemy to wyobrazić, dużo mniej nacjonalistyczni niż my jesteśmy. W związku z czym, a szczególnie młodzi ludzie, naprawdę starają się unikać stereotypów i zakwalifikowania ludzi do grupy gorszej czy lepszej. Uważam, że w Ameryce każdy sobie opinię tworzy sam. I jeśli komuś się nie udało w Ameryce, to mówią, bo w Ameryce jest niedobrze, bo prześladują Polaków. Ja myślę, że się nie udało, bo się nie nauczyli języka albo czegoś nie umieli zrobić porządnie. Ale zawsze lepiej winić kogoś niż siebie za to.